Witam serdecznie, z tej strony Baca. Dzisiaj Wam pokażę, jak wykonać misję Echoes of Paranoia. Mamy
Meet your end.
uwolnić czterech zakładników. Jak widzicie, oni są pilnowani, ci zakładnicy. Ok. Mamy klucz, Rusted Cage. Z tych mobów dropią, tych riverów. Jak widzicie, tu akurat w tym miejscu dwóch go pilnowało, tego zakładnika. No i mamy potem iść do Varkusa Drova. Jak uwolnimy czterech, a ich uwalniamy tutaj. Jesteśmy w Westwind Quarry. Jak widzicie, no i tu mamy hostage. Tu jest drugi hostage. Łącznie jest czterech. Trzech hostage'ów. No i tu mamy trzech tych riverów. Przy tym akurat to jest ciężko, tu widzieliście, było dwóch. No i też, też, bo to jest po jed-, jeden, jeden chyba, też chyba tych dwóch jakoś łatwiej uwolnić. No i <clears throat> no i trzeba ten klucz, nie? I ten klucze dropią wam z, właśnie z tych przeciwników. No, tak to wygląda. Taki wam klucz dropi tam z tych mobów, jak ich zabijacie, no i potrzebujecie ten klucz, żeby potem te klatki otwierać. No i czasem ten Rusted Cage Key może wam się zepsuć. Może wam się zepsuć. No i wtedy musicie wydropić kolejny z tam z mobów zabijając. No i potem trzeba do Varkusa Drova. Varkus Drov. Tutaj mamy Westwind Sawmill, to jest Varkus Drov, jeszcze raz. Czyli jak tu zbierzecie, y, ten klucz, uwolnicie tych zakładników, no to potem trzeba tu aż jechać.
Forward.
Uh, what the hell are you doing here?
Okay.
Oh, wait. Fuck. All right. I don't know. You kept my secret. Just get the... F- yes.
No i misja wykonana i dostaliśmy artefakt kolejny. Wpis do kolekcji. No i jeszcze wziąłem sobie. No i to wszystko w tym filmiku. Do zobaczenia.